Z nastrojów wiosennych. Nie masz nic milszego ponad ciągnący żeński pensjonat. Sunie sznurkiem przez plantację, w ciszy, zwolna, uroczyście. Zielono pachną akacje, słońce gzi się poprzez liście. Ciągnie podwójny sznureczek takich przemiłych owieczek. Cieplutko, wiosna, południe, ławeczka, próżniactwo boskie, myśli rozigrane cudnie w jakieś koziołki szelmowskie. Idą, duża, mniejsza, mała, kobiecości gama cała. Ptaszek ćwierka gdzieś tam z góry swoich liryk pierwszą serię, zapoznanych serc tortury i celibatu mizerię. Pod kapotką granatową rysuje się to i owo. W rytm melodii jakiejś sennej kołyszą się stare drzewa. Płynie falą dech wiosenny, w sercu puka coś, coś śpiewa. Ta mała mogłaby troszkę obciągnąć sobie pończoszkę. Jakiś czar nieznany jeszcze, jakieś czucia wiotkie, śliczne, jakieś dziwne w piersiach dreszcze. Pan i pani teistyczne. Czy to nie znaczy przypadkiem, że czas mi już zostać dziadkiem?